Cholerny rok trzydziesty trzeci. Cała Ameryka cieszy się z dwudziestej pierwszej poprawki do konstytucji. Radość z odzyskanej swobody popijania ukochanej whisky widoczna jest na ulicach, w nocnych klubach i pubach. Prohibicja została bezpowrotnie zniesiona. Od kilku miesięcy nie miałem żadnego zlecenia. Wcześniej zajmowałem się walką z przemytnikami alkoholu. Po zmianie konstytucji zacząłem cierpieć na chroniczny brak zajęć i nadmiar wolnego czasu. Wieczorami siedząc w barze albo w biurze topiłem swoje smutki w szklankach whiskacza. Moje życie toczyło się swoim szarym, monotonnym rytmem. Tego dnia, pijąc którąś już kolejkę i wypalając któregoś już papierosa, do mojego biura weszła ona. Nie wierzyłem własnym oczom. Znietrzeźwiony umysł mógł przecież płatać figle.
Dzień dobry, czy to biuro detektywa Jacka Formana?
Tak, to moje biuro. Co panią do mnie sprowadza? Anioł. Anioł w ludzkiej postaci.
Nazywam się Jessica Spencer.
Z tych Spencerów? Córka tego słynnego polityka?
Tak, to ja. Przyszłam tutaj, bo jest pan jedyną osobą, która może mi pomóc.
Doprawdy?
Tylko pana nie oplotły jeszcze macki korupcji.
Jest pani tego pewna?
Hmm. Powiedzmy, że nie znam nikogo lepszego. Ma pan może ognia? Dziękuję. A więc przejdźmy do rzeczy. Jak pan wie, mój ojciec zaginął.
Nie mogłem skupić się na jej słowach. Urok osobisty Jessica Spencer tłumił moje zmysły. Ale mimo tego wiedziałem, że coś jest nie tak. Że coś gnębi tę niebiańską istotę. Boże, kto mógł ją skrzywdzić? Chwilę później wiedziałem już, na czym ma polegać moje zadanie. Dlaczego ja? Dlaczego właśnie ja? Byłem nikim, facetem po przejściach, detektywem dla ubogich, który sensu życia dopatrywał się w nędznej butelczynie taniego whiskacza. A jednak mnie wybrała. Ale czy sprostam temu zadaniu? Odpowiedź na to pytanie spędzała mi sen z powiek przez parę kolejnych nocy.
Kolejna bezsenna noc. Odkąd Jessica Spencer przekroczyła próg mojego biura, nie mogłem spać. Ta kobieta potrafiłaby skruszyć niejednego twardziela. Ale mimo tego nie była w stanie rozwiązać swojego problemu. Pozornie nie dawała żadnych znaków, nie płakała. A może płakała bez łez, bo te już dawno wyschły. Po tak długiej przerwie po raz pierwszy trafiła mi się poważna sprawa. Na tyle poważna, że wahałem się ją przyjąć. Tej kobiecie naprawdę trzeba było pomóc. A co mógł zrobić taki facet jak ja? Alkoholik z wyboru. Pan nikt. Nie mogłem pozwolić sobie na porażkę. Nie w tym przypadku. W moim przygaszonym i sponiewieranym umyśle dźwięczało iście szekspirowskie pytanie. Być albo nie być. Bałem się. Bałem się jak nigdy dotąd. Z jednej strony chciałem zmienić coś w swoim życiu. Wrócić do dawnych czasów, kiedy to Jack Forman był jednym z najlepszych detektywów w Chicago. Teraz pozostały tylko wspomnienia i ból głowy każdego ranka. Czy mogłem spróbować wszystkiego na nowo? Czy niczego już nie spieprzę? <laughs> Żeby życie było tak proste jak odkręcenie piersiówki. Czy ja jestem złym człowiekiem? Czy tylko to mi pozostało?